Dzień dobry Państwu, nazywam się Andrzej Mikosz, Webber,
Ja nazywam się Adam Zieliński, Łona.
a to jest klasyczna piątka. Aj!
Classic.
Od czego zaczniemy?
Zaczniemy od może Rena, reprezentanta Bełchatowa. Następny level. Zdaje się, że to wyszło chyba w 2001 roku. Utwór Na osiedlach.
Tak, to jest jeden z najgorzej wyprodukowanych, jeżeli chodzi o sound, mixtape'ów na świecie i jeden z najlepszych przy okazji. I to jest taki, prawda, jakiś polski paradoks, ale też umówmy się, ten refren to jest coś, co po prostu każde dziecko w tym kraju powinno znać. Mianowicie na osiedlach inaczej się toczą wypadki, jebać prywatki, mamy tylko bloki i klatki tu, gdzie bloki wysokie, dochody są niskie. Widziałeś jedno osiedle? Widziałeś je wszystkie.
Widziałeś się wszystkie.
Aj!
Sztuki noszą najwyżej Nike, nie Gucci i pachną jak Adidas albo jak sushi, jak coś robi bling bling, to drobne w kieszeni, a wszystkie laski chcą być.
Tak, co tam jeszcze mamy? Smarki. EP Najebawszy, kawałek o życiu. Reprezentant Gorzowa. Świetna, świetna epka. Mam ją na winylu. Numer seryjny 187. Polecam gorąco.
Ten numer?
Naprawdę, tak. Cały album polecam.
Ja mam taki kłopot z tą epką, że tam naprawdę jest pewien kłopot z wybraniem numeru, który miałby ją reprezentować, ale rzeczywiście kawałek o życiu jest świetny, choćby z uwagi na taki cytat jak czy my kurwa wyglądamy jak małolat Iron, taki z nas hardcore jak kurwa z UMC Embargo. To dla prawdziwych graczy kawałek tych, którzy jeszcze pamiętają, co to było embargo. No i oczywiście, że jest w tym jakaś życiowa prawda, że wszystkie plany poszły w kurwę pizdę.
Tak, to jest też klasyk.
Miałem napisać to wczoraj, ale piszę dziś, bo wydzwonił mnie wczoraj, żebym wyszedł pysk. Był jeszcze chociaż sami swoi jak Herdu, ale było nas za mało, żeby.
Trzeci track to będzie autorstwa Noona, którego znacie raczej z bitów, aczkolwiek miał swój debiut na oficjalnym albumie, zdaje się, że 247 w utworze Zwykle nie rapują, ale to nie był jego debiut. My doskonale wiemy, że jego historia rapowa sięga bardziej zamierzchłych czasów i w tych czasach właśnie, a to wydaje mi się, że nawet było w 2003 roku, pojawił się taki utwór jak Beatmaker.
To jest prawdziwa perła, w tym sensie, że to jest nieopublikowany nigdzie utwór i nam się udało z najwyższym trudem uzyskać zgodę na to, żeby puścić Państwu 10 czy 15 sekund, ale nie mamy zakazu, żeby cytować. I tam są na przykład takie rzeczy jak polski rap to 20 punchline'ów, z czego połowę słyszałem na freestylu. Polski rap to dwie płyty rocznie, w tym jedna moja. To smutne, kończę. Mówi Noon. Polecamy.
Znowu pytania, kiedy będzie nowa płyta? Mówię nie wiem, weź mnie nie pytaj. A on dalej, kogo szanujesz? Tego, tamtego, coś tam.
Monitor FM, reprezentanci Opola, Klasyk, który też miałem przyjemność firmować ich debiut. Też nie pamiętam, w którym roku, chyba właśnie w 2000 roku może.
Filmować? A, filmować, okej.
Firmować. Tak, ja jestem tam w intrze i propsuję ich.
A, okej.
Generalnie zasada była taka, że wszyscy ich propsowali, ale zasada była taka, że żadna z osób, która propsowała ten album, go wcześniej nie słyszała, więc teraz już po czasie mogę powiedzieć ze spokojem, że to był dobry props.
To był dobry props.
No i Monitor ist zurück to jest z kolei z ich drugiej, że tak powiem, płyty. Klasyk. Naprawdę klasyk.
To jest ważne w ogóle, skąd Monitor FM nadaje. Prosto z Westfalii, fali.
Meine Scheiße, masz Reisefieber. Chodź do mnie nach Hause, Liebe. Widzę, że sterczą ci suty, odkąd słuchasz nuty mojej grupy.
Cóż nam zostało? Tłuste koty.
Tak. Tłuste Koty to jest taki skład, w skład którego wchodzą Rymek i DJ Twister i to jest powód płaczu wielu fanów rapu w tym kraju. Chodzi mianowicie o to zjawisko, że Rymek nie rapuje teraz, ale rapował na szczęście wcześniej i taki numer jak Szczęśliwego Nowego Roku to jest super świetny kawałek, trochę gorzki, ale bardzo dobry, na dobrym bicie Twistera. I no, każdy porządny fan Rymka wraca do tego numeru przy okazji każdego Sylwestra.
Polecamy.
Pierdol wiedzę, bo to piekło wiedzieć. Jakoś nie czuję dziś miłości w powietrzu. Nie ma miejsca dla Boga na niebie pełnym fajerwerków. Dostaję takie same.
To była klasyczna piątka. Ja nazywam się Webber.
Ja nazywałem się Łona.
Oglądajcie YouTube, oglądajcie telewizję, słuchajcie radia, czytajcie gazety. Aj!
Yo.
Nadia. I to by było na tyle, bo BUM! Buda, że widzę tu zimna wjeżdża. W zdaniu mi słabnie składnia, mówię więc stop nadjeżdża, stop nadjeżdża, stop, zlituj się Nadia. Bo była na kielich nas chęć, ale to miała być jedna biała, nie dwie, trzy, cztery czy pięć, a już na pewno nie wszystkie naraz. BUM! Buda, że widzę tu zimna wjeżdża, w zdaniu mi słabnie.